FitWoman stanął na wysokości zadania i przysłał mi nowe produkty. Były również gratisy. Dostaliśmy również głośnik Teufel Boomster Go. To za przedłużenie umowy. Już jeden taki mamy, także tego na razie nie będziemy używać, nie będziemy rozpakowywać. Na Amazonie zakupiłem dodatkowe ozdoby na choinkę w takim oto fajnym kształcie. Byliśmy również w Primarku, kupiłem kilka rzeczy, piżamę, skarpety w różnych ciekawych kolorach, skarpety z motywem The Simpsons, a piżama z motywem SpongeBob. No i mieliśmy taki w sumie zakupowy dzień, więc zajechaliśmy jeszcze do Ikei po różne rzeczy. Ogólnie mieliśmy kupić tylko szklanki, natomiast wyszło jak wyszło i mieliśmy całą torbę. A ciekawostka fajna, że przy wyjściu był adwentskalender, czyli kalendarz adwentowy i można było wy- wybrać jeden numer. Ja wybrałem numer osiem i udało się dostać dwadzieścia pięć euro na następne zakupy. Czas rozłożyć tą choinkę. Jest trochę tutaj nieogarnięte, natomiast jak widzicie, już trochę się pozmieniało. E, dokumenty, które tutaj były, schowałem tam. Musiałem trochę upchać, ale widziałem w Ikei, że są takie fajne pojemniki, takie szufladki, coś a la to, więc chyba jak mi się uda, to pojadę, ale to już po świętach. Tutaj postawiłem krasnale, trochę biurko ogarnąłem, no jeszcze kilka rzeczy, muszę włącznik wymienić światła. E, tutaj są piżamki, to jest do wyniesienia, tu są rzeczy do, na choinkę, które będę musiał uzbi-, y, które będę musiał ubrać teraz na choinkę, a to co zostanie, to będę musiał wynieść do piwnicy. Dodatkowo te rzeczy będą do wyniesienia. E, ciężary zostaną. Odkurzacz zostawiam ze względu na to, że będę musiał jeszcze trochę tutaj po, y, poogarniać, a on jest bardzo taki mocny i, i ma tą taką końcówkę do szczelin. Dodatkowo, no oczywiście tam jest karton z tym odkurzaczem, tam jest też pełno rzeczy. Tu są dwie walizki nowe. Jako prezent chyba będzie. No i co? Tutaj jest e, głośnik, tam są też te rzeczy, które ostatnio zamówiłem na choinkę. Tutaj są ubrania, które e, Ola miała przejrzeć i chyba wystawić na Vinted, albo po prostu je wyrzucić, bo chyba już one też pół roku są w tych kartonach. Więc zobaczymy. Lampki, lampki te były na początku na tamtej choince, natomiast widzieliście, że zamówiłem inną. Inne lampki lepsze trochę na pilota, więc tutaj jeszcze FitWoman i tak to wygląda. Ogólnie chcę z powrotem ten regał przestawić na, na tą stronę tutaj.
Czyli gdzie tutaj jest to łóżko, a łóżko przestawić pod, pod grzejnik, z tego względu, że będziemy mieli gości dużo i chcemy chyba zrobić sobie miejsce na materac, a tak jak teraz stoi łóżko, to widzicie, to nie za bardzo jest. Co prawda ten pokój jest ogromny, ale nie będzie, nie będzie jak tutaj postawię materac, to się zmieści, ale drzwi się nie będą otwierać. Więc ja się zabieram do pracy. Powoli, powoli trzeba będzie to ogarnąć. Choinka już ustawiona. Chyba zacznę sprzątać i po prostu przerzucę łóżko na drugą stronę, żeby było e, ogarnięte. Zamiast tutaj ubierać, ubrać można choinkę na samym końcu, więc to tam luz. Ale zobaczcie, ile zostawiło to syfu. Więc ja sobie tutaj odkurzę i ubierać będę na samym końcu, żeby w miarę było miejsce tu w mieszkaniu, w pokoju właściwie. Na szybko Wam pokażę, jak to teraz wygląda po przemeblowaniu. Oczywiście nie jest jeszcze posprzątane. Nie wiem, co z tymi ciężarami zrobić, bo tu będzie małe przejście. Albo przesunąć jeszcze w lewą stronę łóżko. Natomiast tak to wygląda. Czy się trochę powiększyło? Możliwe, że troszkę tak. Najwyżej materac się tutaj położy w tym miejscu. Zawsze będzie przejście. Więc tak to wygląda. Idę dalej. Idę dalej ogarniać. Teraz mi zostały te wszystkie rzeczy do piwnicy do wyniesienia. A trochę ich jest. Więc idę działać dalej.
A na sam koniec jeszcze pokażę Wam, jak wyglądałem przed świętami. Bez ćwiczeń, bo ostatnie miesiące praktycznie od dwóch miesięcy bardzo mało ćwiczyłem, ale udało mi się zrzucić prawie dziesięć kilo, bo startowałem od dziewięćdziesięciu czterech, dziewięćdziesięciu pięciu kilo, teraz jest prawie osiemdziesiąt pięć, także samo to, że schudłem, już się odznaczają jakieś mięśnie, więc jest dużo na plus. Mam nadzieję, że w nowym roku uda mi się regularnie ćwiczyć i zbuduję jakąś fajną formę.